O. Jak oni doskonale giną. Mordo, naprawdę zwiżalnie. Miejsce urodzenia Azja, karnacja czarnoskóry, płeć niebinarna, bo informatyk, profesja tajny agent. Potrafi się wmontować w 15 różnych tłumów. Skłonność do przemocy, paranoja. Bierzemy go.
Wyglądasz blado. Dasz radę?
Jak blado, ma poziom skóry na 8, kurwa. <laughs> Czy ta gra nie bierze na poważnie mojego. Sims, co to było? Co to było ukrywanie się za moimi plecami na kucaka? Sims. Lazar, ale mielisz, nie. Ale mielisz, Lazar.
Mason i Woods wciąż domykają sprawy w Kijowie. A zatem Wołkow jest nasz.
Lazar, przez ciebie zgłodniałem, Lazar.
Patrol Pociąg.
O kurwa. Nie, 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 nie. Ale ja... Sparaliżował mnie strach, przepraszam. Poważny agent na misji. Tropimy cel. Zdobywamy obciążające dowody. Czekaj, Woods. To są manekiny, Rojo! Boże, kto wpadł na taki pomysł, żeby taką misję zrobić, że połowę amunicji oddaje się, kurwa, w manekiny, no. To nie jest czas na zabawy z dupolocikiem. Woods. No dobra, przekonałeś mnie, zajebiście. Sims, jak następny raz stchórzysz, to cię kurwa zamknę, naprawdę, usunę ci barierkę z basenu. Sims, obiecuję ci, usunę ci barierkę z basenu.
A few moments later.
Profilaktyczny grenade. Chłopcy, uważajcie! Chłopcy!
Hans dał nam 15 minut. Musimy uderzyć na Kasima z pełną siłą.
Jestem w piekle, to jest zapętlona akcja? Co się stało? Co się stało? Co się stało, że mnie cofnęło?
Nie mam pojęcia, gdzie jest Arasz.
Chyba nie do końca rozumiesz sytuację.
Ale zaraz, Arash z TV Gry? Head będzie wie... Heada już nie ma.
Amerykanami. Macie zasady.
Wzięliście zakładnika.
<laughs> Klasyczny kod z ROJSONem. Ja myślę, że udamy się do parku, nie?
Więc nawet Bliskie spotkanie z Kosmosem.
Mamy blisko. Zresztą park jest nawet podświetlony.
Coś mi mówiło, że ta misja odbije nam się czkawką.
A, to ty jesteś park.
Znajdź wszystko, co mamy o ataku w Da Nang i przekaż.
Ona dorzuci informacje o Mike.
A tu na przykład nie wiem już, jaki komentarz wybrać.
Transmisji radzieckich kontaktów z Wietnamem.
<laughs> Sims, serio? Nie było niczego lepszego? Powiedział Soup Nuggets. <laughs> Lazar. Kto wam dawał te ksywki, kurwa? Generator Dungeons and Dragons. Number 5 with two extra dip and the French fries with the Diet Coke. Fajnie bronisz, że se przechodzę koło ciebie, kurwa. Patrz, jak cię poniżę jeszcze, nie? Przejdę se dupcią na kucku, nie? O, patrz.
Szefem bezpieczeństwa.
Ja jestem Bebiko. Tak się nazywa mleko mojego syna, Bebiko. Dobra. Chodź, pysiak, chodź, chodź, chodź. Mogę cię tutaj schować? A jakim autem myślicie jeździ Robert? Jak myślicie? Jakim autem jeździ Robert? Taco Bell Soup Nuggets. Jakim autem? Bo mi się wydaje, że on jeździ czerwonym Fordem.
Ani kurwa słowa.
Adler, no po prostu jak czytam twoją ksywkę, to mam wrażenie, że zapomniałem coś ze sklepu.
Nie docieramy.
No sorry, no wybacz, nie. Buty BHP. Nie, ja to muszę sprawdzić, kurwa, bo ja zdechnę, jak to będą buty BHP, nie? Jako firmy Adler nie widzę. Ale są buty BHP. <laughs> Dobra, nieważne, przepraszam. Wiecie, jak się to nazywa? Że czołgowi się rozwiązały sznurówki. Taki żarcik family friendly. Spieprzyłem to, bo mogłem się nazwać Taco.
Wiem, że dasz radę.
Wiecie, Taco Bell Nuggets. <laughs> Taco Bell Nuggets.
Wyjdzie sprawnie.
Przed chwilą zbeształ mnie za niebycie cichym, nie?
Możesz nas stąd obserwować.
Laska mu proponuje misję stricte po cichu, a on proponuje mnie. A doskonale, dziękuję. Wiesz co, nieważne.
Przekonać mnie, że nadajesz się do udziału w tej operacji?
Sims zabił mnie moją własną bronią, nie?
Gdzie spała przez parę godzin. Posprzątaj tam.
No, teraz jestem pewien. Ale po takiej dawce środków usypiających to ona chyba już się nie obudzi, nie? No taki był plan. Zabiłem ją, ale gra nie odnotowała tego jak... Nie, no nie tu. Gdzieś na palniku i odpalmy palnik. Proszę. Nie, no bez sensu. Nie można się pobawić. Do kosza ją schowam, jak w Hitmanie. To musi zadziałać, to musi zadziałać. No ręki nie widać. <laughs> Chodź tu. <laughs> Na stole pole dance, kurwa. Mariola! Zostało chociaż jeszcze jedno piwo. Kurwa. Ta gra jest genialna. Boże, jaka ta gra jest doskonała. Ja pierdzielę, co tu jeszcze? O, jest flaszka, dobrze. To będzie wyglądać legit. Chcę ją tak położyć, żeby jedna noga była na stole. Jest winko, także wszystko jest... Jezu, jak się wszystko teraz Fajki. <laughs> Czekaj. Posadzę ją na taboreciku. To musi się udać. <laughs> Ale zaryła. Kosza nie wchodzi bez za gruba. <laughs> A dlaczego nie może... O, o, o! <laughs> Jak ona się obala z tego! To jest złoto! Park, mam prośbę. Kiedy twój tyłeczek zaparkuje na mojej talii? Jakim cudem miałem żonę, to ja nie wiem.
Idź w stronę świetlika. Aż dziwne, że nie zleciał się tu cały Związek Radziecki. Takiego narobiłeś rabanu.
Jak mógł się tu zlecieć cały Związek Radziecki, skoro sama nazwa wskazuje, że byli związani? Ktoś ich dobrze związał. Oni w ogóle nie wyczajają podstawowych jakichś terminów, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, nie?